Paweł Derlacz, trener i współzałożyciel. Zawsze się mówiło Arrachionu Olsztyn, a teraz już nie do końca Arrachion Olsztyn, chociaż zakładał się oczywiście Arrachion Olsztyn, ale klub już teraz troszeczkę inaczej się nazywa. No właśnie, taka wiadomość, nie to, że zaskakująca, ale dość ciekawa pojawiła się ostatnio. Macie nowego partnera klubowego, współpracujecie z Berkutem FC.
No, myślę, że tu czy tu?
Do obu.
Myślę, że dość ciekawa wiadomość, dla nas tak samo, ale uważam, że fajna perspektywa na pewno rozwoju. Przede wszystkim tym się kierujemy. Chodzi nam o rozwój sportowy i po prostu podnoszenie poziomu naszych zawodników. Współpraca polega na tym, że razem trenujemy, czyli po prostu zawodnicy klubu Berkut Fight Club przyjeżdżają tutaj na przygotowania. Po prostu im podoba się też sposób prowadzenia treningów przez nas, sposób przygotowania zawodników, sposób naszej pracy, a więc po prostu będziemy też pomagać w ich przygotowaniach, będą uczestniczyć w naszych zajęciach. Przy okazji oczywiście sparować z naszymi zawodnikami i to samo ma się w drugą stronę, czyli będziemy też zamiennie z Szymonem jeździć raz na jakiś czas i prowadzić zajęcia na zasadzie takich seminariów, treningów dla zawodników tego klubu, także dla nich też duży rozwój. Obopólna współpraca, myślę, że takie podnoszenie poziomu sportowego jest bardzo ważne, tym bardziej, że sparowanie cały czas z tymi samymi osobami, jak wiadomo, nie od dziś, no, w pewnym momencie już się staje może nie tylko nudne, ale też mało wartościowe, a więc uważam, że taka świeża krew, zastrzyk świeżej krwi praktycznie w każdej wadze. Zawodnicy klubu Berkut są na wysokim poziomie, część z nich walczy i w UFC, i w innych organizacjach, także myślę, że to będą same plusy. Dodatkowo oczywiście możliwość startu naszych zawodników na galach ACB, także kolejne nowe walki, kolejne nowe wyzwania, także myślę, że jakby same plusy z tego będą. Myślę, że będzie ok. Zobaczymy.
No właśnie, bo tutaj między innymi na początku zaczęło się od tego, że gdzieś tam ogłoszono, że ambasadorem, tak, gdzieś tam tych gal będzie Aslanbek Saidow chociażby. No właśnie, kiedy po raz pierwszy taki pojawił się pomysł, żeby ewentualnie połączyć siły i wspólnie przygotowywać się do gal, do startów, do walk?
No właśnie już wielokrotnie wcześniej rozmawialiśmy o tym. Dokładnie Aslanbek też reprezentuje, właśnie jest twarzą Berkutu.
No i po prostu takie rozmowy już wcześniej były, nawet poprzez to, że właśnie Asłan pytany, jakie są treningi i tak dalej, też często opowiadał o tych treningach, które są u nas. No też często, no na pewno oni to też widzieli, jak chłopacy się przygotowują, co zresztą widać po walkach. To się na pewno spodobało. No i padło zapytanie z naszej strony, po prostu też decyzja na tak. No wiadomo, kilka rozmów odbyliśmy, no i tak na dobrą sprawę, no tutaj no uważam, że <laughs> ciężko się nie zgodzić, dlatego że tak jak powiedziałem, no jeśli chodzi o zawodników z ich strony, no bardzo mocni zapaśnicy, bardzo mocni bokserzy, też wszechstronni zawodnicy, którzy pracują w swoich płaszczyznach, jeśli chodzi o zapasy, boks, bardzo mocno. No i to jest po prostu jakby, to są nowe osoby, które też po prostu jakby na pewno pomogą podnieść poziom naszym zawodnikom i odwrotnie, także tak to mniej więcej wyglądało. No i teraz już widzimy tego skutki, zaczynamy, także wszyscy zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Czy to oznacza też, że ewentualnie, bo tak jak wspomniałeś, gale ACB, jakaś tam współpraca, jeśli chodzi o przygotowania do walki, czy to na przykład oznacza, że no bo szef ACB też ma jakieś bogate bardzo plany, Stany Zjednoczone opowiadał o tym, że gdzieś tam by chciał jakieś filie pootwierać, ale czy to na przykład oznacza to, że tutaj, nie wiem, ci zawodnicy z ACB właśnie będą gdzieś bardziej też jakby w Polsce prezentowani, nie tylko na galach ACB, czy to oznacza, że na przykład ten wasz kontakt z wami, to na przykład, nie wiem, bliższe kontakty z KSW chociażby też zostaną nawiązane?
Znaczy, nie wiem, ciężko nam może na dzień dzisiejszy o takich rzeczach mówić tak dość po prostu dokładnie, bo jeszcze sami nie wiem, jak to będzie. To jest taka świeża informacja sprzed kilku dni, a więc sami na razie do końca też nie wiemy wszystkiego. Na pewno jeżeli takie zapotrzebowanie będzie, jeżeli będzie taka sytuacja, że jakiś zawodnik będzie miał możliwość walki, to na pewno w tym pomożemy. No jest to współpraca dla wszystkich, myślę. No oczywiście plany są dość ambitne, no bo właśnie też wspomniałeś i to jest akurat prawdą, że planowane są kampy w różnych częściach, nie tylko Europa, ale też świat, czy to Tajlandia, czy to Stany, także myślę, że perspektywa dość taka bardzo optymistyczna dla wszystkich. No tak jak mówię, no świeża sytuacja, to się wszystko rozwinie, także mam nadzieję, że to wszystko, o czym rozmawiamy, to wszystko wyjdzie, no bo to jest przede wszystkim dobro dla chłopaków i tym się przede wszystkim kierujemy.
To jeszcze zapytam, troszeczkę odchodząc od tematu ACB i waszej współpracy z Berkutem, Joanna Jędrzejczyk, to już za niedługo, to już praktycznie za chwilę w Berlinie obrona mistrzowskiego pasa. No właśnie, ona już tak jest na ostatnim etapie przygotowań. Ostatnie sparingi, ostatnie jakieś ćwiczenia. Jak wygląda według ciebie jej forma? Jak jest przygotowana do tego występu?
Ja jestem bardzo zadowolony. Dzisiaj mamy ostatnie sparingi już i praktycznie do końca tygodnia, do wyjazdu do Berlina w następnym tygodniu we wtorek wylatujemy. Już koncentrujemy się na odświeżaniu, na elementach szybkościowych i oczywiście dalej szlifowaniu naszego gameplanu. Jestem bardzo zadowolony z przebiegu tych przygotowań. Zdążyliśmy ze wszystkim, mimo że decyzja o podjęciu walki była dość taka, może nie nagła, ale szybka, na pewno szybsza niż zawsze.
Termin tej walki na pewno też był szybszy, bo wszyscy myśleliśmy, że to będzie na pewno może pierwsza lub początek drugiej połowy roku, ale to będą nie bliżej niż jakieś tam wakacyjne pory, a stało się inaczej. Mamy już 20 czerwca, także licząc od tego 14 marca, czyli wywalczenia przez nas tytułu mistrzowskiego, to jest niedużo, ale zdążyliśmy ze wszystkim, a więc bardzo się z tego cieszę. Cieszę się z tego, że mamy bardzo dobrze wgrane akcje, które przygotowaliśmy właśnie z Szymonem, jeśli chodzi o nasz gameplan, także dalej pracujemy nad automatyką tego, ale to wszystko jest już wgrane w sparingach, wychodzi, także myślę, że 20 czerwca damy dobry show, Asia obroni tytuł, także myślę, że będzie dobra walka. Jeżeli tak będzie jak na treningu, to nie martwię się o tak.
Jest podobno niezła w stójce Jessica Penne, przynajmniej tak jak słyszeliśmy Asię, ona mówi, że gdzieś tam może próbować z nią powalczyć, żeby szukać potem zejścia do parteru. Te obrony już są legendarne Joanny, stójka też zawsze funkcjonowała jak należy. Czy jest coś, czym może Penne zaskoczyć ewentualnie w tej sytuacji Joannę?
Czy ja myślę, że zawsze może zaskoczyć. Wcześniej już o tym mówiłem, że w tej lidze nie ma słabych zawodniczek. Dokładnie przeanalizowaliśmy walki Jessiki, także rzeczywiście jest niebezpieczna. Ona pracuje tak w dość dziwny sposób, pracuje na wstecznym biegu, bo po prostu pracuje może nie tyle co z kąta, ale cofa się, dużo się cofa, więc robi dużo miejsca, dużo dystansu. Można powiedzieć, kontratakuje takimi długimi, sztywnymi, prostymi, ale można powiedzieć, że bardzo szybko przechodzi do klinczu i ona sobie w tym klinczu bardzo dobrze radzi. Tak jak to widać po walkach, to praktycznie kiedy chce tego klinczu, kiedy chce parteru, to i to wychodzi. W parterze uważam, że jest dobrą zawodniczką, ale no mówię, no legendarne obrony, ale mamy też przygotowane inne rzeczy, także myślę, że Asia z walki na walkę i w tej walce też to pokaże, już jest bardzo kompletną zawodniczką, a więc to nie tylko jest stójka i taka mocna defensywa w tym klinczu, ale również z tej pracy w klinczu wyciągamy takie elementy, gdzie ona może zaatakować. Także myślę, że walka będzie bardzo ciekawa. Także no, tak to wygląda. No, groźna przeciwniczka jak każda, ale jesteśmy dobrze przygotowani. Myślę, że Asia też jest w bardzo dobrej kondycji psychicznej. No, pas jest po naszej stronie, także chyba ciężko będzie go nam odebrać.
No właśnie, tym bardziej, że Asia powiedziała w rozmowie z nami, że planuje na ten rok 3 mistrzowskie walki. Jedna już była, druga teraz i trzecia pod koniec roku. Także jakby tutaj w ogóle nikt żadnych wątpliwości nie miał.
Nic dodać, nic ująć.
Super, dziękujemy bardzo.